Szanowni Państwo, rozpoczynamy drugą sesję warsztatową. Króciutka jeszcze tylko informacja dla naszych widzów online. Drugi warsztat na tym drugim kanale będzie prowadził pan dr Ireneusz Wiśniewski z Centrum Kształcenia Zawodowego w Kędzierzynie-Koźlu i pod tytułem Organizacja Szkolnego Doradztwa Zawodowego – Dobre praktyki. Natomiast teraz zapraszam już na warsztat pod tytułem Udział w międzynarodowych konkursach branżowych jako dobry start w karierze i chciałbym zaprosić na scenę pana Marcina Bertę, Academy Manager DMG Mori Polska, eksperta WorldSkills Poland w konkurencji frezowanie CNC oraz pana Patryka Rudzia, zawodnika WorldSkills 2019 i Euroskills 2021 w konkurencji frezowanie CNC również z DMG Mori Polska.
To może ja rozpocznę. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Marcin Berta. Tak jak tutaj byłem przedstawiony, jestem ekspertem w konkurencji frezowanie CNC w zawodach WorldSkills. To są takie branżowe zawody międzynarodowe, które odbywają się co 2 lata. Co 2 lata młodzież z całego świata przyjeżdża na te zawody i konkuruje w różnych dziedzinach. W dziedzinie tej, w której ja się specjalizuję, to jest dziedzina frezowanie CNC, ponieważ firma, w której pracuję, produkuje maszyny do obróbki, do frezowania CNC, więc mi przypadło tutaj jako przyjemność zajmować się frezowaniem CNC. Patryk był zawodnikiem, teraz też został przedstawiony, że pracuje w DMG Mori, ponieważ jego sukces kariery jest taki, że najpierw był zawodnikiem, a później stał się pełnoprawnym pracownikiem naszej firmy i już współpracuje z młodzieżą, aby przygotować się do tych zawodów. Frezowanie CNC jest to obróbka metalu. Pracujemy na bardzo zaawansowanych technicznie maszynach, które wymagają od zawodnika wielu, wielu umiejętności, nie tylko umiejętności takiej branżowej, fizycznej, czyli pracy, ale również wymagają zdolności programowania, zdolności tworzenia czegoś w bardzo dokładnych wymiarach. Tutaj przygotowaliśmy dla Państwa i cały czas w tle będzie leciał film pokazujący i przygotowania do zawodów, i później zawody, więc ten film będzie zapętlony i tutaj będą, że tak powiem, screeny pokazujące, jak to wydarzenie wygląda, jaką ono dużą ma rangę. Proszę Nie pomyśleć, że to są, że tak powiem, przygotowane specjalne niektóre zdjęcia jakby wyglądało jak olimpiada, jak tutaj widzieliście Państwo przed chwilą, ale tak to wygląda. To jest olimpiada, ale olimpiada nie sportowców, tylko olimpiada ludzi, którzy zajmują się branżą, którzy zajmują się różnymi technologiami, różnymi specjalnościami, czyli dla młodych ludzi, którzy wiedzą, co chcą w życiu robić. Nasza firma DMG Mori właśnie wspiera taką inicjatywę, aby młodzież wiedziała, jaki wybór zrobić, żeby świadomie podejmowała decyzje zawodowe i wiedziała, no, w którym kierunku iść, prawda, bo bez przemysłu, bez rozwoju takiego technologicznego, no to byśmy stali w miejscu, nasze PKB nie rosłoby do góry. Dzięki temu, że mamy nowych pracowników i coraz więcej szkoły generują pracowników, którzy są specjalistami w swojej dziedzinie, no to możemy się rozwijać. Przekażę głos Patrykowi, żeby opowiedział kilka słów o sobie, jak jego kariera zaczęła się, jak zaczął w ogóle przygody i dlaczego wybrał frezowanie, a nie fryzjerstwo, chociaż też go pewno <laughs> kusiło.
Dzień dobry, nazywam się Patryk Rudź i miałem przyjemność być dwukrotnie zawodnikiem na zawodach, pierwszy raz w Kazaniu na WorldSkillsach i rok później na zawodach Euroskills w Graz. Uważam, że jest to naprawdę bardzo fajna inicjatywa, szczególnie dla młodych ludzi z różnych czy technicznych szkół, czy nie tylko, ponieważ no, wymaga to naprawdę ogromu pracy, ale widać efekty, jest to też duża motywacja, ponieważ widać dookoła są zawodnicy, którzy naprawdę dają z siebie wszystko podczas przygotowań, podczas zawodów. Można się naprawdę bardzo dobrze tutaj no, zaprezentować. No same zawody w naszej konkurencji to trwają 3 dni, są trudne rzeczy do zrobienia, skomplikowane, aczkolwiek to wszystko jest do wykonania. W tym roku miałem również przyjemność być ekspertem z naszym zawodnikiem nowym, ponieważ tutaj nie można co roku jeździć na zawody. Przygotowywaliśmy się do zawodów w Niemczech. Już mogę jeszcze na temat.
Patryk przede wszystkim jest bardzo skromny, więc <laughs> wszystko jest fajne, a przede wszystkim <laughs> skromne, więc Patryk nie pochwalił się, że jak przyszedł do nas i zainteresował się tymi zawodami, to nie wiedział praktycznie nic o tych zawodach. Zobaczył że tak powiem, plakat, na którym była informacja o tych zawodach, zgłosił się, chciał więcej szczegółów, dostał te szczegóły i złapał zajawkę, że tak powiem brzydko, na to, żeby zostać frezerem, żeby współpracować w takich zawodach. Zobaczył szansę na rozwój tak naprawdę międzynarodowy, bo zawodnik ma okazję trenować i pracować z ludźmi z całego świata, ponieważ treningi, które odbywają się w Polsce do zawodów tych branżowych, są organizowane przez nas z różnymi państwami. Przyjeżdżał do nas Liechtenstein, przyjeżdżał do nas zawodnik z Niemiec. Patryk nawiązał bardzo dużą współpracę z Kanadyjczykiem i z zawodnikiem z USA, więc rozwinął sobie te umiejętności związane z kontaktem z międzynarodową grupą młodzieży. A dodatkowo zobaczyliśmy, że Patryk ma duży talent w tym. Na zawodach w Graz zdobył miejsce siódme. Będąc pierwszy raz na takich zawodach, zdobyliśmy siódme miejsce. To był bardzo duży dla nas sukces. No i postanowiliśmy, aby Patryk po skończeniu studiów na Wydziale Mechanicznym na Politechnice Lubelskiej został naszym pracownikiem i obecnie po dalszych kursach, po dalszych szkoleniach jest technologiem, jest inżynierem aplikacji, który jeździ do naszych klientów i wspiera ich w pracy na naszych obrabiarkach. Współpracujemy bardzo mocno ze szkołami, współpracujemy z szkołami zawodowymi, z technikami, współpracujemy z politechnikami, gdzie pokazujemy tą inicjatywę, pokazujemy to, w jaki sposób też uczelnia czy szkoła może rozpromować swoją działalność, ponieważ przy szkoleniu, przy pracy z zawodnikiem uczelnia czy szkoła zawodowa bardzo wspiera go, organizując w salach swoich wykładowych odpowiednie warunki do pracy i też właśnie my pomagamy w tym, aby te warunki szkołom zapewnić. Co jeszcze? No, jeżeli macie Państwo pytania, to na koniec jeszcze przed końcem będę prosił, jeżeli macie Państwo do mnie jakieś pytania, to proszę pytać, bo mamy ten wykład jako wykład taki, jako warsztat, więc chętnie postaram się odpowiedzieć na pytania. Co jeszcze o pracy eksperta, czyli tego, czym ja się zajmuję. To jest taki program <laughs> trwały, który pomaga zrozumieć młodzież i zobaczyć, jak ta młodzież współpracuje z przemysłem i jaką ma ona świadomość, wybierając szkołę. I tutaj niestety jest tak, że my jako firma techniczna Musimy wspierać i wspieramy szkoły i nauczycieli w pokazywaniu uczniom tego, jak wygląda przemysł obecnie. Na etapie wyboru szkoły młodzież tak naprawdę nie wie, z czym się wiąże praca na przykład frezera, czyli osoby zajmującej się techniczną sprawą. Rodzice wyobrażają sobie, że ta praca w przemyśle to jest ta praca taka z początku XX wieku, gdzie było bardzo ciężko i pracownik, wracając z pracy, wyglądał, jakby wrócił z kopalni. Patryk sam zobaczył, że praca frezera i praca przy maszynie jest dość lekka, bardziej wymaga umysłu niż pracy fizycznej. My jako spółka staramy się to młodzieży pokazywać, staramy się pokazać ten przemysł z jak najlepszej strony. Uczniowie, nauczyciele mogą przyjeżdżać do nas na zakład produkcyjny w Pleszewie, który się znajduje, i zobaczyć fabrykę, jak produkujemy maszyny, jak zawód frezera wygląda. I w ten sposób pozyskujemy zawodników do tych konkursów branżowych, których jesteśmy organizatorem. DMG Mori nie tylko w Polsce, ale na całym świecie organizuje te zawody. Jest to program nasz, który realizujemy od ponad 10 lat i widać, że te efekty są, ponieważ nasi klienci pozyskują nowych, młodych pracowników, którzy właśnie są odpowiednio wykształceni. Patryk, widzę, że tutaj troszeczkę już się rusza, więc chciałby coś powiedzieć.
Ja chciałbym może więcej powiedzieć o przygotowaniach, bo to jest też tutaj bardzo ważna kwestia i dzięki tej inicjatywie zawodów to na przykład w każdej konkurencji, ale w naszej szczególnie jest możliwość realizowania treningów, których no w domu by się nie udało zrobić, ponieważ nikt nie ma maszyny i całego sprzętu, także tutaj też jest ogromny ukłon dla sponsorów i dla organizatora, że zapewniają te treningi dla ludzi, którzy nie mieliby możliwości ćwiczyć, nie posiadając tego sprzętu. Także tutaj treningi są bardzo istotne. Jak długo? Moje przygotowania? Jasne. Przygotowania trwały cały czas od momentu zgłoszenia się na zawody. Miałem lat 21. Limit wiekowy jest na zawodach światowych 22 lata, na europejskich 25. To też jest zależne troszkę od konkurencji. W niektórych jest jakiś mały poślizg, aczkolwiek głównie jest 22-25 lat.
I przygotowania wyglądały tak, że u nas praca w tej konkurencji głównie skupia się powiedzmy w 70% na pracy przy komputerze, na zaprogramowaniu detalu, na zrobieniu modelu, całego programu, więc głównie ćwiczyłem w domu, ale wyjeżdżałem co najmniej raz w miesiącu na tydzień czasu do firmy DMG, pracując już docelowo na maszynie w warunkach takich, jakie są zapewnione na zawodach. Jest maszyna, komputer, są limity czasowe, także ćwiczyliśmy również, żeby się wyrobić w czasie, w trakcie zawodów. Także bez maszyny nie byłoby to możliwe.
Około roku, bo <laughs> było pytanie o czas. Patryk się skupił na swoim wieku, bo jeszcze jest młody, <laughs> więc się chwali, ile ma lat, że jest młodym człowiekiem. Około roku, półtora roku trwało jak gdyby przygotowanie Patryka, te prace w domu, te prace, widzę za chwilkę, że tak powiem, przerwę, więc około roku, półtora roku trwa przygotowanie zawodnika tak, żeby się przygotował, żebyśmy mogli wystartować. Oczywiście będziemy chcieli, żeby ten okres przygotowania był dłuższy, czyli naszym celem jest to, żeby też zawodnicy nie ze studiów, tak jak Patryk już studiował, bo 21 lat to udało mu się już pójść na studia, skończył szkołę technikum, już skończył, ale też celowalibyśmy w zawodników z szkół branżowych, z techników, czyli młodszych, także,
Branżowych może niekoniecznie, ale technikum 19, 20.
bo
Ale mogę?
<laughs> mam nadzieję, że nie wywołam wojny tutaj. <laughs>
Dyskutujemy. Branżówka owszem, natomiast jeśli technika, to mówimy o branżówce drugiego stopnia, myślę, że pani ma na myśli. Technikum myślę, że 19 lat, czwarta klasa można by zacząć, piąta klasa kontynuować, dokładnie.
Właśnie 19-18 i zgadzam się, bo mamy wtedy dłuższy czas na przygotowanie zawodnika, ale niestety ten smutna rzecz jest taka, że smutna może to nie, źle powiedziane, nieładnie.
Dokładnie. To jest
Fajna rzecz, że mamy sposób na rozwój, że możemy te szkoły, że tak powiem, pokazać im, że możemy tych zawodników przed zawodami już w szkole, tak jak pani powiedziała, technikum przygotować, żebyśmy mieli młodsze osoby. Branżowe też się zgodzę, że może na razie ten system nie jest odpowiedni, ale staralibyśmy się, żeby był, ponieważ wyobraźcie sobie państwo, że w Niemczech osoby 16-letnie już są w stanie zrobić te detale na zawody i w systemie niemieckim już te osoby z tej szkoły takiej, tej Fachschule są w stanie przygotować. No ale oczywiście to jest przyszłość i po to tutaj jesteśmy i nasza firma, i nie tylko nasza, bo partnerów tej inicjatywy jest bardzo dużo, No, stara się pomóc, wspiera szkoły, żeby ta inicjatywa była coraz szerzej popularna i żeby ten system szkolnictwa był bardziej przygotowany na ten przemysł, który obecnie jest na takim etapie. I tutaj dam pani głos, przepraszam, bo widziałem rękę w górze.
Czy tam, ja przepraszam, tak powiem kolokwialnie, śmigały te nazwy zawodów, gdzie można znaleźć, w jakich branżach te skills są, te zawody są organizowane? Czy tylko mówimy o frezowaniu?
Nie, nie. Fryzjerstwo, dekarstwo,
Tak, właśnie tam, gdzie to można znaleźć? Tam link.
jest tych zawodów bardzo dużo.
Tak, gdzie są
Tak, na stronie WorldSkills, jak wpiszemy w popularnej wyszukiwarce WorldSkills, wyświetli nam się, będą dwa linki. Jeden to jest WorldSkills Polska, czyli worldskills.pl chyba, albo gov.pl, teraz przepraszam, nie powiem z pamięci, a druga to jest strona już worldskills.org tylko i ona dotyczy całych zawodów międzynarodowych i tam jest lista wszystkich konkurencji, w jakich można brać.
Ale lepiej patrzeć na polską, tak?
No na polskiej jest po polsku, na międzynarodowej jest w języku angielskim, ale w obu jest wypełnione całe zawody.
Niekoniecznie. Nie, nie, chodzi mi o to, dobrze. Nie, myślałam, że może my nie, myślałam, że może my nie uczestniczymy we wszystkich, więc...
Chcemy uczestniczyć we wszystkich, nie uczestniczymy, bo jeszcze nie mamy zawodników w każdej konkurencji, ale wiem, że target, tak brzydko powiem, korporacyjnie jest taki, żeby jak największej ilości zawodów.
Dobrze.
I tutaj też słucham pytania kolejnego.
Ja patrzyłam na świat.
Ja mam takie pytanie, ponieważ pan reprezentuje jak gdyby firmę i to firma wspiera tych zawodników. Czy w każdej branży jest jak gdyby są firmy, czy wy jesteście w jakiś sposób a propos, znaczy w naszym kraju w kontakcie z innymi też branżami?
To ja może przepraszam tutaj, Marcin, w imieniu Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji, jako osoba gdzieś wcześniej zaangażowana w program WorldSkills, muszę powiedzieć tu dwie rzeczy.
Czy jest jakiś taki łańcuch firm?
Pierwsza jest taka, że o tym, czy Polska wystawi zawodnika do tych międzynarodowych zawodów, decydują dwie rzeczy. Po pierwsze, musimy znaleźć dobrego zawodnika i dobrego eksperta, którzy obaj mówią płynnie, bardzo profesjonalnym, zawodowym angielskim. A druga rzecz to jest to, o co pani pyta, znalezienie odpowiedniego wianuszka partnerów instytucjonalno-biznesowych, którzy będą w stanie, tak jak fenomenalna firma DMG Mori, która przyszła do nas kiedyś i powiedziała, my chcemy wystawić zawodnika, bo mamy maszyny, bo mamy technologię, bo mamy myśl, bo mamy know-how i te wszystkie inne rzeczy, które tutaj Marcin delikatnie tutaj poruszył. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, jeśli chodzi <clears throat> o państwa, to tutaj można oczywiście wskazywać tą polską stronę, gdzie są wymienione wszystkie konkurencje, które są i te konkurencje, w których bierzemy udział. Bo te, w których już bierzemy udział, no to jakoś tam mamy właśnie zabezpieczone wiedzowo na różne sposoby. Mam na myśli Fundację Rozwoju Systemu Edukacji, czyli taką organizację, która w Polsce jest właśnie WorldSkills Poland.
Z jednej strony, a z drugiej strony no ta cała reszta to jest właśnie przestrzeń dla państwa.
No i właśnie to chciałam wiedzieć, bo na przykład mam kilka zakładów i fachowców, którzy świetnie na przykład sobie, nie wiem, mogliby być świetnymi mentorami dla uczniów na przykład, nie wiem, z fryzjerstwa przykładowo.
No i to ja panią bardzo serdecznie zachęcam, żeby wejść znaleźć stronę WorldSkills Poland, to będzie worldskillspoland.org.pl i napisać tam wiadomość i z całą pewnością, jeżeli odpowiedź pani dostanie na pewno, bo to niekoniecznie będzie odpowiedź tak wspaniale zapraszamy pojutrze, prawda?
To są praktycy właśnie, którzy...
Tylko, ale
Ale pojutrze.
znaczy,
<laughs> Jutro nie znajdziemy czasu, bo jest sobota, ale w poniedziałek zapraszamy. <laughs>
dokładnie to chciałem powiedzieć, że biorąc pod uwagę dynamikę prac i taką tutaj pewną motorykę pracy, specyfikę pracy w tych projektach, no to z reguły to się zadziewa momentalnie. I tu przepraszam bardzo, bo ja jakby wciąłem się w to, co mówiłem.
Nie, ja się cieszę, bo bym to samo powiedział, może nie tak pięknymi słowami, więc dziękuję <laughs> za te słowa. Podsumowując to, to jest taka synergia przemysł, synergia szkoła i synergia ten uczeń, który chce coś zrobić, bo fundacja bardzo nas wspiera. Jest to niesamowite, jak duże wsparcie mamy merytoryczne i wsparcie logistyczne, bo nie zawsze my jako firma jesteśmy w stanie pewną logistykę zorganizować dla uczniów, bo to są młode osoby, więc firma troszeczkę inaczej wie, jak współpracować, a fundacja to pięknie nam koordynuje i państwo jako nauczyciele, osoby, które czymś się jakimś zawodem zajmują, wiedzą idealnie, kto jest w branży najlepszy, czyli ta firma, która faktycznie się organizuje takie elementy i może stać się sponsorem, bo często jest tak, że mamy zawodnika, słuchajcie, musimy znaleźć sponsora. Nauczyciel wie, kto jest liderem w danej branży, prawda? Bo jakbyśmy teraz państwo mnie zapytali, kto jest liderem w fryzjerstwie, czy na przykład zapytali mnie o lidera, nie wiem, maszyn rolniczych, no to ja bym nie wiedział tego. A nauczyciel, który działa w tej branży, doskonale wie, że we fryzjerstwie będzie taka firma, a w maszynach rolniczych na przykład taka firma. Tak samo z frezowaniem było. No, nauczyciele raczej zdają sobie sprawę, że staramy się od lat współpracować z szkołami, współpracować z edukacją, no żeby podnosić ten poziom edukacji. Więc to ja bym to w ten sposób podsumował, że każda branża ma swojego lidera, a najlepiej nauczyciel i osoba, która jest w tym dobra, wie, kto jest liderem, kto może nam pomóc stać się sponsorem. Więc ta lista, jak zaczynaliśmy z fundacją, ta lista wyglądała tak, że było 4-5 partnerów. Teraz nie byłbym w stanie wszystkich wymienić, bo na stronie internetowej tych firm przemysłowych, które wspierają te zawody branżowe, jest coraz więcej. Tak bym to podsumował. Patryk, chcesz coś dodać?
Ja mam jeszcze pytanie Do Patryka, czy było warto?
Oczywiście, że było warto. Po pierwsze pod względem szkoleń i treningów, które prywatnie chcąc zrealizować, to kosztowałyby mnie bardzo dużo pieniędzy, a tutaj po prostu musiałem wygospodarować czas i mając chęci, wygrywając eliminację, tak mogłem trenować, także naprawdę było warto i kontynuuję to wszystko, bo mam w dalszym ciągu udział. Tutaj już mimo, że jestem ex-zawodnikiem, mam przyjemność przygotowywać kolejnego zawodnika, dzielić się swoją wiedzą, tą, którą zdobyłem podczas poprzednich zawodów. Co jeszcze jest super, mam kontakt z różnymi ekspertami, tak jak Marcin wspomniał, z Portugalii, z Emiratów Arabskich, z Meksyku, którzy byli moimi kolegami akurat z Meksyku. Był zawodnikiem w Kazaniu, więc się miło było z nim teraz spotkać w Niemczech. Zapraszają nas na treningi wspólne na żywo, czy też online, no bo nie wszędzie da się pojechać czy polecieć, prawda, a możliwość trenowania online też jest, także tutaj naprawdę cała ekipa z naszej branży, że tak powiem, wspiera się nawzajem i jest to taki dodatkowy motywator, widząc jak inni koledzy z innych krajów trenują, możemy się wtedy wymieniać wiedzą, prawda, doświadczeniem, także naprawdę było warto.
No i trzymam kciuki i życzę sukcesu.
Tak, bardzo dziękujemy. Także
<laughs> Patryk już coraz mniej skromny. <laughs> Proszę Państwa, podsumowując, bo widzę, że już czas leciutko dobiega końca. Podsumowując, warto, to pierwsze słowo. Drugie, strona internetowa, tam wszelkie informacje możecie Państwo znaleźć. Również na tej stronie kontakt do mnie, jakbyście mieli Państwo jakieś pytania, to jest tam kontakt do mnie. Proszę, proszę, proszę pisać. Jeżeli chcecie Państwo brać udział, w jakiś sposób zaangażować się, to tam wszystkie informacje Państwo znajdziecie. Więc bardzo dziękujemy za uwagę i polecamy się na przyszłość. Nie, jeszcze coś chcesz, tak? Dobra. <laughs>
chciałbym dodać, ponieważ poza samymi szkoleniami, to ja od początku nie pracowałem tutaj w tej firmie, także to też mi się bardzo dobrze udało wszystko w życiu poukładać, ponieważ przygotowując się do zawodów przez te 2 lata, ponad 2 lata i współpracując dalej zarówno z fundacją, jak i z DMG, przygotowując nowych zawodników, wyszła inicjatywa pracy tutaj dla firmy DMG, także też bez zahamowań się, że tak powiem, zgodziłem, bo <laughs> jest to fantastyczna możliwość do pracowania, do realizowania swoich pasji, zawodu i tutaj skillsy też to stwarzają, naprawdę stwarzają te możliwości, bo również tak jak tutaj w Polsce, tak i na arenie międzynarodowej zawodnicy, którzy wygrywają, dostają oferty pracy od różnych pracodawców.
Systemów, nie wiem, zabezpieczeń sieci, jak takie były w Rosji, prezes Samsunga oferował pracę tam złotemu medaliście i tak można wymieniać w wielu konkurencjach.
To tylko miejsca w zarządzie życzymy na świecie.
Bardzo dziękujemy.